For longer than humanity remembers, the gods ruled. Humanity served as slaves, but life never remains in balance. Power passed to man, and man banished the gods from the world. But something was released. Something older than man has risen. Given their freedom, humanity must fight for survival. Some cling to safety, others fight. It is a time where a man's choices define him.
O tak, piękne intro, wejście do gry. Ja was witam bardzo serdecznie w pierwszym odcinku z cyklu Quo Vadis, czyli dokąd zmierzasz, Risenie.
Where am
Dziś tak na spokojnie początek gry, pokazanie co i jak. I coś o samej grze. Risen to stworzona przez studio Piranha Bytes gra z gatunku CRPG, będąca pierwszym projektem niemieckiej grupy od czasu wydania trzeciej odsłony Gothic.
I?
Produkt nie wiąże się w żaden sposób z sagą o przygodach Bezimiennego, gdyż nie pozwoliły na to prawa autorskie pozostałe przy firmie JoWood. O tak, tak to już jest.
They didn't make it.
Gdy się rozpada, jedna firma bankrutuje, czy coś takiego. Tracimy dobre produkty, a naprawdę Gothic to świetna gra. W Risena nie grałem, muszę przyznać. I z chęcią poznałbym ten twór.
She's still breathing. Are you okay?
Yeah.
A club. I'll
No to teraz może też coś powiem o samym projekcie. Cykl Quo Vadis ma na celu pokazanie całego opisu gry, całej serii. Czyli dla przykładu w Risenie starać się będę opisywać dla was wszystko, co się zmieniło, co powstało nowego, jak gra się rozwijała, dlaczego powstała, dlaczego powstała kolejna część, czym to było spowodowane, czy powstanie kolejna, następna, co twórcy na ten temat mówią. Więc teraz tak sprawdzę sobie grafikę, czy to wygląda na... Gdzie to tu jest? Tu gdzie chyba tu, o. Ha. Żeby to ładniej wyglądało. Gra nie jest zbyt wymagająca, także chyba nie będzie to problem. O. To zaopatrzymy się w gałąź. Solidną gałąź. Ojojoj. O. Pójdę boso. Pójdę boso. Ojej. Masz. O, nawet ładnie to wygląda. Jedzonko. A czemu ona nie idzie za nami? Już jakieś nieporozumienie początkowe widzę. Jakiegoś facha strzeliła. Aha, jestem gotów.
I'm ready.
get.
Nie, broń musiałem znaleźć. Cóż, ładnie to wygląda. Jednak brakuje mi tu tego, żebym mógł sobie wejść gdzieś o tam. A mogę. Ale to jest tak trochę za mało rozbudowane według mnie chyba. Albo po prostu to tak ma wyglądać. Za mało gram. Nie mogę oceniać na razie o jeden. Także no, nawet ładnie to wygląda. Idziemy sobie, ładna ścieżka, grafika ładna, nawet bardzo ładna.
It must have been a. And if we can find fried meat will. Perhaps there's some.
Właśnie jak na wydanie gry, bo gra wyszła 2 października 2009 roku w Polsce 7 dni później, 9, no to już tam jest taki szczegół niezbyt ważny.
Do you see those torches?
Na razie tutaj emocji wielkich nie ma. Coś mi według... Oj! Oj, oj, oj. Coś mi ten... Wilki te za duże są jak dla mnie. Powinny być trochę mniejsze. Chyba że to taki ma być. Jakaś zemsta bogów za wygnanie ich, czy co to tam było ciekawego w tym intrze. Dobra, jakieś zielsko by się przydało. 5. Oj, nie tak. Niam, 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 niam. Niam, niam, niam. To szorujemy dalej. Ja tam zawsze jestem za tym, by zbierać te wszystkie ustrojstwa, bo czasem jakaś misja jest, to się zachce takiemu... Ojojoj. To się takiemu zachce takie roślinę dostać. Blok nie działa. Ojojoj. O. Wyszedłem z tej sytuacji bardzo, bardzo dobrze. <laughs> Poległbym w walce z jeżozwierzem, czy coś to tam było. No, widzę jakiś domek. Ten skok tak sztywno wygląda. Coś się trzęsie. Terem, terem.
Look, wonder.
Something must.
You have a look.
No, gdyby był to horror, to w środku by było zombie. O, a horror to nie jest. Najwidoczniej.
Now who could teach me to pick locks?
Klucz. O, klucz. Co my tu mamy? Monetkę. O, patelnię. To mogę jej chyba już dać. Powiedzieć te urocze słowa do garów, szmato. A teraz...
Unless you.
Do garów, szmato. No nie. Żeby chłop gotował. Co to ma być? No naprawdę oburzające.
Looks good.
Wygląda dobrze. Masz żryj.
Hey, that.
Don't worry about. I saw a maybe.
Rozdział pierwszy. Zakazana wyspa. Ho, ho, ho. Tak to złowrogo brzmi. Chyba tędy. Ale coś może jeszcze... A mam pomysł. Ten deszcz denerwuje trochę. Jest taki irytujący. Oj, do rana miało być. Ale to chyba nie ma znaczenia. No, kto wie. Może się przyda kiedyś. Gdy będę miał zamieść komnaty nowicjuszy w klasztorze ognia w Khorinis. Autozapis. O, ptaszek. Głodny sęp morski. Kurczę, to jest irytujące. To skacze, gówno. No. Nie ma takiego bicia. Oho, coś odkryłem. A, ciekawe. Przodu nie działa. I są jakieś ruiny, może być niebezpiecznie. Także lepiej iść pełni witalnie. Tam nie idę. To coś dziwnie wyglądało. Ajajaj. Młody rząd, a rząd łoszczur. Bardzo kreatywna nazwa jak dla czegoś takiego. Jagody. Kurczę, to jest dziwne to coś. Tomek! Będą party. Czas na imprezę. O!
Hey, you there.
Nikhaj.
What?
Co ja tu robię? Hej, spokojnie, nie jestem groźny.
I'm the one with the sword.
Jestem z Radomia, zostaw.
Let's try.
Zbyszka szukam.
So, you, I honor you're someone. If you want my.
Czyli jesteśmy już friendami. Znajdź jakąś porządną broń. Chłedans.
Tu nic nie ma. Piecyk, co złota moneta. Się przyda z pewnością, żeby zakupić jakiś prowiant na początku gry. Bo kto wie, co nam będą kazali robić. Ile mięsa przynieść, jakiemu kucharzowi pomóc. Czy co jeszcze, żeby dołączyć gdzieś. Nie, to nie. Kufer. I tu pewnie będzie miecz. Albo coś. O, jasnowic. Mała mapa wyspy. No ciekawe. Kartograf 10 punktów. Mapa, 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 mapa. Ha. Ciekawe. To ty. Wow. Trollololo. I mamy strzały, ale nie widzę łuku. Ani no bełty też mamy. Asasyna z niego nie da. Felicjan.
I found this.
Good.
Znalazłem miecz.
I hope you know how to...
Znalazłem rzuciłem brzeg dziewczynę.
South.
Nawet ładna, idź.
Must be... I'll head... If...
Filantrop.
What do you want to know?
Klasztor. A, Inkwizycja.
Stay...
Coś z drugiej części kojarzę.
You got...
O tej organizacji, jeśli się nie mylę, to nasz bohater do niej dołączy.
Ha! Not round here at any... A few weeks ago.
Why not?
It's full of ink. I'm with the... I'd head... Oh, good man.
Do obozu. A ja wolę dołączyć sobie do tych, którzy się sprzeciwiają władzy. Beczka z wodą. Come on, buddy, let's go, buddy. Gdzie idziesz, Janie? Oj, ktoś tam jest.
Look to the north.
Yeah.
Well, though, if you're... Otherwise, do you want to be a...
You're.
So, come on.
Wolę poznać wpierw obóz, bo kto wie, gdzie tak naprawdę będę czuł się wolny. Wolny jak ptak. A kto wie, czy tam będzie taki Jan, który w razie czego poda sakwę, czy otworzy drzwi.
If you follow and watch out, the lazy that you've been through.
Bóg zapłać, dobry człowieku, za wskazanie mi drogi do obozu. Coś taka mapa mała się prezentuje. Tam obóz, tu obóz tak naprawdę blisko, to takie... Ojeny, kurczę. Już tak wysoko nie było. 10 metrów na krzyż tak naprawdę. Chyba że gdzieś dalej coś jeszcze znajdziemy. A czekajcie, czekajcie, tutaj coś mapa była.
Tu, aha, tam był obóz. Są dwa a, to będzie klasztor, to pewnie będzie ten... To. No a tu zasłonięta część mapy. To takie trochę kiczowate.
Hey.
Hello. Tak się tylko.
Although
O! Bóg zapłać ci za mapę, chłopcze.
Where can...
I've got a for the right.
Tak handel wygląda.
Let's trade.
Handlarz, kupno, sprzedaż. Aha, to chłopie, ja ci dam maczugi. I, aha. 4,8, tak? Jak to może być warte? Ale to powinno być zaokrąglone, chłopcze, chłopcze, zaokrągla się do 5. Jeszcze muszle ci dam. Dwie. Uhu! 25 sztuk złota. Moje marzenie się spełniło. Idę na film do kina. Ho, ho. Wykonajmy interakcję z beczką. Chłopie, zaginasz tekstury. Obóz, obóz, obóz. Ricardo. Dominico. Nie chcę przedłużać, także do rozmowy tam później odwalę z nimi, a po prostu teraz przejdziemy gdzieś dalej, bo tu na pewno jakiś szef będzie siedział gdzieś. Chociaż znając życie, będzie trzeba coś zrobić, żeby mnie do niego dopuścili, jak to w tych grach tu, tam. Tu są strażnicy.
Stop where you are.
Ho, ho, ho.
More I make, and I'm not
No, skąd ja to wiedziałem?
I ain't got no.
Nowe zadanie, spotkanie z Donem. Także na razie wprowadzenie zaliczone, że tak powiem. Ja nie chcę was zanudzać, nie będę wam pokazywał całości, jak tu biegam, gadam z każdym po kolei. Chyba że ktoś będzie chciał, to może nagram. A tak to pokażę wam już późniejszy etap trochę, jak już, że tak zapoznam się i to wszystko w skrócie potem po prostu opowiem. Także dziękuję za obejrzenie i do usłyszenia. Cześć!